Witam bardzo gorąco. Jest piękna sobota, 26. Byłem sobie zerknąć po niektórych ulikach, gdzie matki, lokówki i co. W dwóch ulikach dla sprawdzenia sobie dałem jajka, może pociągną dalej, będzie... Teraz już się nie chrzanię. Jak coś teraz już jest lipa, nie? Jak coś już nie wychodzi, to tam od razu ja wkładam jajka, albo pociągną, albo nie, tak? Więc to jest tak od razu. I tam nie byłem w stanie i widziałem po tych lokówkach, że mogłem stwierdzić, że one po prostu... One nawet matecznik wyniosły. <laughs> Więc warto, włożyłem od razu jajeczka, to była chwila, nie? Tutaj to już chwila, bo tam upolowałem moją starą matkę piękną, co plasterek po prostu całkowicie zewnętrzny, był świeżo jajkami zrobiony i tam mogłem sobie ciąć i tak dalej. I te w tym weselniaku stworzyły problem, tą matkę zajechały tam, tak? Przez tą klateczkę pourywałem jej nogi i wszystko. <laughs> Więc włożyłem im, słuchajcie, jajeczka i taki otwarty czerw. Później za 5 dni przyjdę i to tak, czy za tydzień, nie? I przebiorę te mateczniki, żeby zostały z dwa najładniejsze i koniec. Ale no nie wiem, nie? Nie wiem, mają jakiegoś świra te pszczoły. Takie pszczoły małe, co mówiłem, nie? Że to się osieroci, to później trudno jest coś z tym zrobić. <laughs> Nie? Jak od samego początku nie wyjdzie, więc tak to wygląda. No ale usilnie je utrzymam w tym uliku, jeśli zrobią, jeśli wygryzie się ta matka, jeśli zacznie składać jajeczka w ogóle w tym <laughs> uliku jeszcze, bo to jest ich ostatnia deska ratunku teraz. To jak to się stanie, to wtedy dołożę jakiegoś czerwiu na wygryzieniu po prostu i to będzie dużo lepsze, nie? No. Niż teraz dawać różnego czerwiu. Poczekać chwilę i wtedy może dać czerw, tak? Chociaż już niech jest matka jakaś. Wtedy można dać ramkę. No jeśli z tego nic nie wyjdzie, nie? Katastrofa, to trzeba będzie ten ulik połączyć do jakiegoś obok, tak? I ja to zrobię po prostu. Już wtedy, nie? Już to zrobię. Tak, bo tych uli i tak się namnożyło i jeszcze na pewno zeświruję, nie? Dlatego gdzieś sobie jeszcze wkładam jajeczka i jeszcze mam zamiar odebrać jedną starą mateczkę sobie, albo coś z wierzb, ale ja widziałem wczoraj w wieżach, że te pszczoły już nie, a widzę, że w sadzie to już w ogóle ustąpiły. Tak, te pszczoły. Tam się już na pewno nic nie wydarzy. O, jedzie po mnie Ewelina, słuchajcie, to było to wszystko. Pędzimy przed siebie, tak. I życzymy wam wszystkim miłego dnia.